No my nigdy nie byliśmy zwolennikami tego, żeby Polska finansowała Ukrainę. Uważamy, że mamy wystarczająco wiele problemów budżetowych i finansowych w Polsce i powinniśmy sobie z nimi poradzić. Tworzenie iluzji na poziomie międzynarodowym, że Polskę stać na to, żeby finansować inne państwo, które toczy wojnę, jest moim zdaniem zupełnie nieodpowiedzialne.
Ale pytając wprost, uważa pan, że należy przerwać pomoc finansową dla Ukrainy?
Polski na to nie stać.
Niedawno mówił minister Sikorski o kolejnych 100 milionach, które mają pójść na obronność.
Tak, uważam, że minister Sikorski dostał budżet na finansowanie polskiej dyplomacji, która jest głęboko niedofinansowana. Wiele placówek nie było remontowanych, nie miało generalnych remontów od czasów PRL. Dyplomaci nie mają często na podstawowe wydatki. Słyszałem o polskich dyplomatach, którzy pracują w różnych państwach, gdzie nie mają na przykład ubezpieczenia zdrowotnego prawidłowo opłaconego. I to jest problem, który minister Sikorski powinien rozwiązać, a nie szastać pieniędzmi z budżetu MSZ, tak jakby to była jego prywatna skarbona, z której on wyciąga 100 milionów dolarów i daje na Ukrainę. Zwracam też uwagę.
Ale obrona suwerenności Ukrainy jest w polskim interesie.
Tak, ale pieniędzmi nie broni się tego, tylko bronią.
No ale żeby mieć broń, to trzeba ją kupić najpierw, czyli trzeba pieniędzy.
Tak, natomiast Polska nie jest zdolna tego sfinansować i tworzenie iluzji, moim zdaniem to jest tworzenie iluzji przed samym sobą, przed Polakami, że Polska ma tu jakiś wielki wpływ. Finansowanie Ukrainy, jej istnienia, całej tej wojny są to pieniądze liczone w ogromnych miliardach, a nie w milionach.